Witajcie serdecznie, ja nazywam się Paweł Winiarski, wy oglądacie AntywebTV, a to jest Samsung Galaxy S dziesięć E. Moim zdaniem najciekawszy smartfon z całej nowej linii Samsungów Galaxy S dziesięć. Dlaczego? Myślę, że na koniec tego filmu będziecie już wiedzieć dlaczego.
Nie myślcie jednak, że koreańska firma strzelała z dodaniem najmniejszego modelu do tegorocznej oferty swoich flagowców. Jestem pewien, że zostało to poparte odpowiednimi badaniami i gdyby Samsung nie wiedział o grupie użytkowników chcących kupić trochę mniejszy i trochę tańszy model, w życiu by go nie stworzył. Widziałem i trzymałem w dłoniach wszystkie trzy Samsungi Galaxy S dziesięć i uważam, że model dziesięć E jest najładniejszy. Ten konkretny design w pewnym sensie nowy, a w pewnym konsekwentny dla Samsunga najlepiej wygląda w najmniejszej odsłonie. Telefon jest najzgrabniejszy, wydaje się też najspójniejszy koncepcyjnie. Dwie tafle szkła łączy aluminiowa, błyszcząca, bardzo ładnie zeszlifowana ramka. Myślę, że Samsungowi jeszcze nigdy nie było w kwestii feelingu tak blisko do nowych iPhone'ów. Oczywiście traktujcie to jako komplement. Przeszycia antenowe są delikatne i nie psują odbioru całości. Boczne klawisze są odpowiednio wysokie, by gwarantować dobry klik. Skoro o klawiszach mowa, mamy tu ponownie przycisk dedykowany asystentowi Bixby, co jednak fajne, można go przyporządkować również innej funkcji, na przykład otwieraniu wskazanej aplikacji. Niestety Samsung nie pozwala całkowicie wyrzucić swojego asystenta, musicie więc na którąś z dwóch czynności ustawić również jego.
Najciekawszą rzeczą, jaka odróżnia Galaxy S dziesięć E od S dziesięć i S dziesięć Plus, jest umieszczenie czytnika linii papilarnych nie w ekranie, jak w większych modelach, ale w przycisku na prawej ściance urządzenia.
Przy całych zachwytach w internecie ja ich nie potwierdzam. U mnie nie był on wcale tak szybki, jak głoszą inni. Jest oczywiście ok, ale czytnik potrafi się mylić i boi się trochę wilgotnych palców. Po drugie, jest umieszczony minimalnie za wysoko, no tak z centymetr, może dwa, przez co musiałem nauczyć się inaczej łapać urządzenie. Fajnym bajerem jest natomiast gest ściągania belki powiadomień i ustawień właśnie z poziomu czytnika. Fajnym przez kilka minut, bo później zaczniecie robić to przypadkiem i zrezygnujecie z tej funkcji. Miło jednak, że Samsung chciał dać coś więcej niż po prostu czytnik.
Skoro o sposobach odblokowywania smartfona mowa, nie można tutaj nie wspomnieć o tym, że Samsung Galaxy S dziesięć E potrafi odblokować smartfona waszą twarzą, to znaczy wasza twarz może odblokować smartfona. Jednak moim zdaniem nie jest to żaden progres w stosunku do S dziewięć, a wręcz krok w tył dla Samsunga.
Ba, sam Samsung podczas konfiguracji tego sposobu odblokowywania nadmienia, że nie jest on zbyt bezpieczny, dając do zrozumienia, że to tylko bajer, a nie coś, czego powinniśmy używać. Michał mówił, że w testowym S dziesięć udało mu się odblokować smartfon zdjęciem pokazanym do kamery. Mi ten trik nie wyszedł, więc tyle dobrego. Najfajniejszym w tym sposobie dostania się do telefonu jest natomiast świetlny pasek wokół przedniej kamery. Skoro o światełkach mowa, nie ma tu diody powiadomień.
Ekran w Samsungu Galaxy S dziesięć E to jest jakiś kosmos i w sieci mówią, że to jest najlepszy smartfonowy ekran na rynku.
I ja tę tezę potwierdzam.
Miałem przed oczami wiele konkurencyjnych O L E Dów i ekran z S dziesięć E zamiata je na starcie. Jasność maksymalna do ośmiuset nitów, czyli o czternaście procent więcej niż w S dziewięć, przy jednoczesnym kapitalnym odwzorowaniu czerni robi wrażenie. Podobnie H D R dziesięć plus, dzięki któremu oglądanie na przykład takiego Star Trek Discovery na Netflixie to niesamowicie fajne doświadczenie. Ekran w S dziesięć E chroni Gorilla Glass pięć, co dziwne, w droższych modelach jest to szóstka. Mamy tu tylko rozdzielczość Full H D plus, jednak przy przekątnej pięć przecinek osiem cala to w zupełności wystarcza. Mamy tu bowiem P P I na poziomie pięciuset dwudziestu dwóch pikseli na cal, proporcje dziewiętnaście na dziewięć i proporcje ekranu do okna na poziomie dziewięćdziesiąt jeden przecinek sześć procent. Ważne info i różnica względem droższych modeli, ekran w S dziesięć E jest płaski, nie ma zakrzywienia jak w S dziesięć i S dziesięć plus. Szkoda? W ogóle nie, wygląda super, a boczny pasek dodatkowy i tak sobie z niego wyciągniecie, moim zdaniem więc to żadna strata.
Skoro mowa o ekranie Samsunga Galaxy S dziesięć E, nie sposób tutaj nie wspomnieć o nowości dla Samsunga, czyli dziurce w ekranie. Szczerze, mnie nie porwała.
Nie dałem się też porwać temu szałowi na specjalne tapety do S dziesięć. Jakoś mnie to nie bawi i nie śmieszy, a te pierwsze wyglądały tak sobie. Nie zauważyłem, żeby dziurka przeszkadzała w aplikacjach, burzy jednak symetrię, chociażby przez przesunięcie ikon z procentem baterii czy statusem sieci bliżej środka. Zasadniczo jednak dziurka nie przeszkadza, nie wpływa na komfort pracy, to po prostu kwestia gustu i przyzwyczajenia, mnie najzwyczajniej w świecie nie porwała.
Aparaty w Samsunga Galaxy serii S od lat prezentują bardzo wysoki poziom, nie inaczej jest w przypadku S dziesięć E. Natomiast nie ma tutaj tak dużego progresu, jak na przykład wykonał swego czasu Huawei.
Jest więc bardzo dobrze, bardzo solidnie, ale nic ponadto. S dziesięć E ma taki sam tylny aparat jak pozostałe modele. To szesnaście megapikseli z ultra szerokim kątem ze światłem f dwa i dwa. Drugi ma dwanaście megapikseli ze światłem f jeden i pół. Oczywiście szczególnie przypadł mi do gustu ten szeroki kąt, bo nie mam go w swoim smartfonie, natomiast może dać wam się we znaki brak autofokusa. W dobrych warunkach oświetleniowych Galaxy S dziesięć E zrobi kapitalne zdjęcia, nieźle poradzi też sobie przy słabszym świetle, jak i w nocy. Nie ma jednak dedykowanego trybu nocnego i finalne zdjęcia jednak odstają od ostatnio wypuszczonych Huawei'ów, jest więc duża szansa, że nowsze modele chińskiego producenta pozamiatają Samsungowymi aparatami podłogę. Super fajnym bajerem jest asystent, który podpowie, czy dobrze ustawiliście kadr. O ile podpowie, bo czasem zdarzało mu się myśleć i myśleć, a ja zrobiłem wreszcie zdjęcie sam, nie mogąc się doczekać jego podpowiedzi.
Większe modele, czyli S dziesięć oraz S dziesięć plus, posiadają jeszcze z tyłu trzeci aparat, to jest teleobiektyw. I pewnie użyjecie go raz na miesiąc albo raz na kwartał, więc moim zdaniem żadna strata.
Z przodu Dual Pixel z matrycą dziesięć megapikseli i światłem f jeden i dziewięć. Za rozmyte tło odpowie więc tu tylko oprogramowanie o nazwie Live Focus. Czy warto tęsknić za drugim oczkiem z S dziesięć plus? Nie. Ekran wygląda przez nie dużo gorzej, a nie daje wcale dużo więcej, jeśli chodzi o rozmycie tła w zdjęciach selfie. Galaxy S dziesięć E nagra filmy maksymalnie w cztery K i sześćdziesięciu klatkach, jak to w Samsungach jest bardzo dobrze, szczególnie że pokręcicie też szerokim kątem. Szkoda natomiast, że nie pokuszono się o rozbudowany tryb ręczny do wideo, tak jak chociażby zrobiło to L G w recenzowanym przeze mnie niedawno V czterdzieści. Jest też super slow motion, ale wciąż jedynie w siedemset dwadzieścia p, gdzie przecież konkurencyjne Sony spokojnie dało już Full H D. O wydajność Samsunga Galaxy S dziesięć E można być spokojnym.
Najnowszy Exynos dziewiątej generacji jest podobno o trzydzieści trzy procent szybszy od poprzednika, a układ graficzny szybszy o trzydzieści siedem procent. Czy to czuć? Na pewno w syntetycznych benchmarkach tak. Więcej moim zdaniem da jednak optymalizacja systemu i nakładki Samsunga. Galaxy S dziesięć e ma sześć gigabajtów pamięci RAM, które telefon potrafi wreszcie dobrze wykorzystać, co przekłada się na naprawdę imponującą kulturę pracy urządzenia. Jest jedno oczko niżej niż OnePlus sześć i sześć T, ale jednak względem S osiem i S dziewięć różnica będzie dla Was wyczuwalna. Przez ponad dwa tygodnie smartfon ani razu mi się nie zawiesił, ani razu nie przyciął, niezależnie od tego, jak bardzo go obciążyłem. Mógłby może minimalnie szybciej wyszukiwać zainstalowane aplikacje, ale to serio drobiazg, na który pewnie nie zwrócicie uwagi. Czy S dziesięć E działa gorzej od S dziesięć i S dziesięć Plus ze względu na dwa gigabajty RAMu mniej? Myślę, że raczej tego nie zauważycie, więc w kwestii wydajności najtańszy model nie idzie wcale na kompromisy względem większych braci. Przynajmniej nie na takie, które usprawiedliwiałyby różnicę ceny. Telefon lubił się jednak trochę zagrzać. Nie jest to poziom budzący niepokój, ale jednak nie jestem do końca przekonany, czy zastosowany system odprowadzania ciepła jest dla tego sprzętu na pewno idealny. Głośniki stereo są ponownie sygnowane logo A K G i grają trochę głośniej niż w S dziewięć. Dostajemy też Dolby Atmos, również w grach, więc jeśli chodzi o audio, to naprawdę topowa sprawa.
No i doszliśmy do największej moim zdaniem wady Samsunga Galaxy S dziesięć e, czyli baterii.
trzy tysiące sto miliamperogodzin nie nastrajało optymistycznie, ale mój OnePlus sześć z większym ekranem ma raptem trzy tysiące trzysta miliamperogodzin i spokojnie daje radę pracować do północy. Czasem podłączam go do ładowania dopiero rano. S dziesięć E w tym samym trybie pracy ani razu nie wytrzymał dłużej niż do dwudziestej. Na dobrą sprawę, żeby nie wpakować się w rozładowaną baterię, ładowałem go już o siedemnastej. cztery i pół godziny screen on time to wszystko, co udało mi się osiągnąć w cyklu mieszanym Wi-Fi i L T E. Podobno cztery tysiące sto miliamperogodzin w S dziesięć Plus sprawdza się dużo lepiej. Dla mnie jednak bateria S dziesięć E to rozczarowanie i przypomnienie, dlaczego prywatnie pożegnałem się z Samsungami. Szybkie, ale nie super szybkie ładowanie nie ratuje sprawy, a zwrotne, indukcyjne przekazywanie energii jest fajnym bajerem, jak macie nowe słuchawki Galaxy Buds, ale do niczego innego się to raczej nie przyda. Straty energii są za duże, by ładować w ten sposób cokolwiek więcej niż słuchawki czy zegarek. Samsunga Galaxy S dziesięć E wyceniono na trzy tysiące dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. To wersja z sześcioma gigabajtami pamięci RAM i stu dwudziestoma ośmioma gigabajtami pamięci wewnętrznej, którą rozbudujecie kartami microSD. Dawno Samsung nie oferował tak rozsądnego stosunku możliwości do ceny w serii S. Mi ten sprzęt przypadł do gustu najbardziej z całej trójki i nie jestem kompletnie zdziwiony, że cieszy się dużą popularnością. To bardzo dobry, dopracowany i świetnie wykonany telefon, którym zdecydowanie warto się zainteresować.
Na pewno chcecie wiedzieć o Samsungu Galaxy S dziesięć e jeszcze więcej, dlatego zachęcam do zadawania pytań w komentarzach, ja postaram się na nie odpowiedzieć. Przypominam również, że kilka dni temu nagraliśmy z Michałem Pisarskim długi, bo trwający aż trzydzieści minut film, w którym rozmawiamy o Samsungu Galaxy S dziesięć oraz Samsungu Galaxy S dziesięć E. I myślę, że znajdziecie tam wiele odpowiedzi na wiele pytań, które krążą Wam w głowie. Oczywiście, jeśli podobał Wam się ten film, zostawcie łapkę w górę. Zachęcam również do zasubskrybowania naszego kanału. No i to tyle ode mnie. Widzimy się przy okazji następnego filmu. Trzymajcie się, cześć!